Dla mnie skupiają się właśnie na tym, że człowiek jest. I że to, że on jest, jest wystarczające, żeby jego wartość była nieskończona.
Włożenie w to całego swojego serca.
Nie być kochanym to zwykły pech, ale nie umieć kochać to prawdziwe nieszczęście. I to jest właśnie to, że mieć w sobie tą wrażliwość,
I czynimy to dzień po dniu naszym sposobem na życie. I od czasu wyjazdu na misję, czy nawet od czasu początku formacji, naszą drogą życia jest kochanie.
Maria prea plină de har, Domnul este cu tine. Binecuvântată ești între femei și binecuvântat este rodul truperii tale.
Jakby idąc do ludzi, my poszukujemy właśnie tego cierpiącego Jezusa, który w nich jest, a zarazem On jest w nas i On przychodzi z pocieszeniem. On chce pomagać właśnie tym, którzy są ubodzy, którzy cierpią. I jest to po prostu ogromnie piękne, że właśnie w taki sposób można tam doświadczać wiary i relacji z Bogiem.
Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi.
Dlaczego jadę na misję? Na to pytanie jest wiele odpowiedzi, ale po pierwsze dlatego, że gdzieś we mnie jest takie pragnienie, żeby robić coś więcej, żeby cały czas siebie przekraczać, że to jest wielkie wyzwanie.
Jest to dla mnie naprawdę niezwykłe, że po pierwsze że mogę się czegoś nauczyć, pomagając innym ludziom.
że właśnie jakby takie poczucie w sobie mam. Czyli jest dla mnie to bardzo takie pociągające. Jest to pewna przygoda, jest w tym jakaś siła, jestem w coś niesamowitego. To, że możesz wyjechać na inny koniec świata, drugi koniec świata i być z ludźmi, nie jechać na wycieczkę, tylko rzeczywiście mieszkać w tym kraju.
Zachwycił mnie bardzo charyzmat prostej obecności, przyjaźni z drugim człowiekiem.
Moim głównym motywem na początku wydaje mi się, że była chęć spojrzenia na człowieka w całości, tak jak Chrystus.
A tutaj właśnie widzę, że z jednej strony ten aspekt modlitwy i tego, że to wszystko, co doświadczam, służąc ludziom, mogę też jakby przeżyć razem z Bogiem. I ten aspekt wspólnoty, czyli to, że nie jestem w tym dziele sama, że gdzieś tam jestem tak jak w rodzinie, że to mi daje takie poczucie, że właśnie w tym dziele ja się będę dobrze czuła, że to nie będzie dla mnie zbyt ciężkie.
Wybrałem Domy Serca z tego względu, że właśnie dają coś, czego nie da się policzyć.
Są nadzieją, światełkiem, czymś zupełnie przeciwnym do tego, czym świat nas przeraża, czym świat nas odrzuca.
Celem jest miłość. Miłość w prosty sposób, w takim codzienności, w prostym spotkaniu z drugim człowiekiem, kiedy go poznaję, kiedy zaczynam się po prostu z nim przyjaźnić.
Na obecności. Na obecności, na współcierpieniu z tymi ludźmi, na zrozumieniu ich cierpienia i właśnie na takim byciu z nimi w tym smutku, w tej rozpaczy.
Celem jest taka obecność, ale obecność jakby na najwyższym poziomie. Bycia naprawdę bardzo blisko, nie tylko stwarzania pozorów, że jesteśmy razem, żeby się dobrze razem czuć, ale po prostu poszukiwania takiej najgłębszej prawdy o drugim człowieku.
Chociażby ta rodzina, którą są całe Domy Serca, wszyscy byli wolontariusze, wszyscy księża, siostry, osoby konsekrowane, ale też przyjaciele, do których będziemy iść, z którymi będziemy nawiązywać relacje, to też jest rodzina.
Przy tych ludziach po prostu bardzo dobrze się czułam. Widziałam, że są ogromnie serdeczni, ciepli, a przy tym zupełnie zwyczajni, że nie byli to żadni super ludzie, ale tacy ludzie, przy których naprawdę dobrze jest być.
No ja też się nie czuję tak totalnie zdolna do kochania wszystkich ludzi i myślę, że to nie jest moja miłość, tylko my sięgamy do źródła, nie? Mamy taką nieskończoną studnię, z której po prostu się przez nas przelewa ta miłość i to współczucie.
Bo dzięki temu wiem, że ta misja nie jest moja, nie robię tego ja, tylko działam po prostu tak, jak Pan Bóg chce, żebym działała i opieram tą misję na Nim, a nie na sobie.
Współodczuwanie. Czyli jesteśmy w tym samym momencie, jesteśmy sobie braćmi, niezależnie od tego, ile lat nas dzieli, czy dzieli nas język, czy dzielą nas status społeczny, to jesteśmy właśnie wspólnie z kimś, czy wobec czegoś.
No i współczucie jako obcowanie z człowiekiem i z cierpieniem człowieka łączy się też z tym, że część tego cierpienia przenosimy na siebie.
Dla mnie współczucie to jest patrzenie takie oczami właśnie Boga i umiejętność patrzenia tak jak On, że właśnie ten drugi człowiek to jest więcej niż to, co się nam wydaje, więcej niż ta zewnętrzna powłoka, która często może być jakaś odpychająca, Ale umieć patrzeć tak jak On, że dla Niego ten człowiek to jest ktoś ogromnie cenny, ogromnie ważny, ktoś tak bliski Jego sercu. I to tak jest, że właśnie kiedy kogoś kochamy, kiedy ktoś jest dla nas ważny, to chcemy być przy tej osobie i to cierpienie nas nie odpycha, bo po prostu miłość sprawia, że chcemy być blisko.
Im więcej tej miłości przez siebie przelejemy, tym bardziej ona wchodzi nam w krew i tym bardziej potrafimy nią żyć. I to nie tylko na misji, tylko właśnie zwłaszcza po powrocie, żeby wrócić tutaj i tutaj też tak właśnie kochać ludzi.